Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak zapewne widzicie po tytule dzisiejszego filmu, powodem, dla którego się spotykamy, jest nowa kolekcja kosmetyków z Biedronki. I mam tutaj oczywiście na myśli markę kosmetyków Bell, która jest dostępna właśnie w tym supermarkecie. I miałam ostatnio to ogromne, przeogromne, wręcz graniczące z cudem szczęście, że udało mi się dorwać całą nową letnią kolekcję. Była dostępna w szafach Bell, co jest naprawdę, naprawdę cudem, bo zwykle są jakieś resztki, wszystko jest już wykupione i ja w swojej Biedrze nie mogę dostać pełnych kolekcji. A z racji tego, że udało mi się dokonać niemożliwego, to stwierdziłam, że nagram dzisiaj filmik, gdzie przetestujemy te nowości. Dodatkowo znalazłam w zasobach kosmetycznych kosmetyki z Bell, z Biedronki, z tej stałej kolekcji, których jeszcze nigdy nie testowałam, także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego wyjdzie, to koniecznie ze mną zostańcie. Na twarzy mam już pielęgnację i niestety nie dysponuję bazą pod makijaż, także od razu przejdziemy do podkładu i podkład, który mam dzisiaj do przetestowania, to Bell Illumi Corrector Lightening Skin Perfector Makeup Long Lasting i mam tutaj przygotowane dwa kolory, zero trzy i zero cztery, ale chyba skuszę się na zero trzy, bo mimo tego, już mam na sobie samoopalacz, to zero cztery byłaby dla mnie już zbyt pomarańczowa i zbyt ciemna. Także przechodzimy bez dalszego gadania do aplikacji tego podkładu. Ma być to prawdopodobnie podkład rozświetlający. Trwały fluid rozświetlająco-korygujący, perfekcyjny makijaż nasycony blaskiem, rozświetlenie, optyczna korekta niedoskonałości cery, supernaturalny makijaż, długotrwały efekt. No zobaczymy, obietnice są naprawdę duże, zachęcające, także sprawdźmy, o co tyle hałasu. Nakładam podkład, tak jak widzicie, na twarz, która jest jaśniejsza od reszty ciała, bo na twarz nie nakładam samoopalacza. Kolor na razie wydaje się ok względem ciała, mam nadzieję, że nie ściemnieje. Jedna warstwa podkładu nałożona, jeśli chodzi o to, jakie ma krycie, to powiedziałabym, że jest to krycie średnie, nie za mocne, tak jak widzicie, jakieś niedoskonałości nadal mi przebijają. Kolor tej zero trójki jest dosyć ciemny, ale jeszcze nie najgorszy, nie jest aż taki pomarańczowy czy zbyt żółty. Fajnie w miarę dopasował mi się do reszty ciała. Jeśli chodzi o korektor, który mam do przetestowania, no to może być trochę zbyt jasny, bo to jest Bell Multi Mineral Anti-Age Concealer w kolorze jeden. Nie, niestety nie mam ciemniejszego, także będę musiała jakoś poradzić sobie z tą jedynką. Zobaczymy, jakie ma krycie, chociaż boję się, że będzie zbyt biała. Uh! Bardzo jasny kolor, bardzo, bardzo, bardzo. To umówmy się tak, że wklepię tę jedną warstwę korektora w kolorze jeden. Będzie pewnie zbyt jasny, ale będę w stanie określić, jakie ma krycie, a później, kiedy już wszystko Wam opowiem, to dołożę odrobinę korektora z Narsa, który wyrówna mi kolor cery, żeby nie było też zbyt jasno pod oczami i w centralnej części twarzy. No, korektor jest leciutki, bardzo leciutki. To krycie, powiedziałabym, że jest słabiej niż średnie. No krycia to to nie ma zbyt szczególnego, także będę musiała sobie jakoś zaraz pomóc.
Także przejdę do korektora z Narsa, który chcę już wykończyć i wyrzucić opakowanie. Powiedzmy, że w takim wypadku korektor z Bell będzie poza konkurencją, bo trochę bez sensu go testować, skoro jest tak jasny i nie jest mi w stanie dać oczekiwanego efektu, chcąc nie chcąc, nawet jakby był najlepszy, bo po prostu kolor jest nieodpowiedni. Korektor nałożony, także makijaż mokrymi produktami mogę uznać już za zakończony. Teraz przejdziemy do pudru i mam do przetestowania Bell Two Skin Pocket Pressed Powder Matte, e, czyli jest to puder, który bardzo często polecia, polecia, poleca Gosia Smelcerz. E, ja mam go w kolorze zero czterdzieści trzy beige. Oczywiście mam też jaśniejsze odcienie, ale wydaje mi się, że w tym momencie ten będzie idealny. Ewentualnie pod oczy jeszcze przygotowałam sobie zero czterdzieści dwa, czyli odrobinkę jaśniejszy i chyba właśnie ten kolor nałożę pod oczy, żeby, em, ewentualnie ten puder mi nie ściemniał w tym miejscu, bo to będzie katastrofa. I nałożę go puchatym pędzelkiem z Hulu, z tej nowej kolekcji i to jest numerek P trzydzieści sześć, czyli zwykły puchacz taki dosyć sporych rozmiarów do rozcierania cieni, bądź, tak jak widzicie, świetny też do pudrowania przestrzeni pod okiem. Także tą zero dwójeczką przypudruję przestrzeń pod okiem oraz strefę T, a boki twarzy potraktuję tą zero czterdzieści trójką. Do każdego pudru dołączony jest taki puszek, także jego również użyję, chociaż nie jest to puszek najwyższych lotów. Ale myślę, że fajnie wciśnie mi puder w twarz i w ten podkład, dzięki czemu jeszcze lepiej zostanie utrwalony. I teraz już traktuję twarz tą zero czterdzieści trójką, która no, wypada dosyć, dosyć pomarańczowo, muszę Wam przyznać. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby jej używać. Za chwilę jeszcze omiotę twarz tym jaśniejszym kolorem. Ok, także wracam do jaśniejszego koloru. Używam pędzelka Kabuki z Sephory zero siedem i omiotę tym pudrem resztę twarzy, żeby mieć pewność, że nie będę po prostu pomarańczowa. Ten puder ma odrobinkę krycia, fajnie matuje. To jest taki, powiedziałabym, satynowy mat, niezbyt mocny, niezbyt papierowy, fajnie wygładzający pory. Dodatkowo mamy w tym opakowaniu lusterko, także spokojnie przyda się do torebki, o ile będzie dobry. Baza makijażu gotowa, także wreszcie mogę przejść do testowania nowej kolekcji. I na pierwszy ogień idzie Mix and Fix Bronze Powder w kolorze uniwersalnym. Chyba tutaj nie było żadnego podziału. Prezentuje się to tak, czyli to jest taki malutki, zgrabniutki bronzer, gdzie jedna część jest ciemniejsza, chłodniejsza oraz matowa, a ta druga część jest już jaśniejsza. To jest chyba rozświetlacz, moi drodzy, tak w ogóle. Tak mi się wydaje. Nie, to jest wielokolorowy bronzer do twarzy i ciała, także możemy je mieszać. Ta część już jest rozświetlająca. I może najpierw wezmę ten matowy, ciemniejszy kolor.
No, odcień tego bronzera jest bardzo subtelny, raczej nie skrzywdzicie się nim. I też rozmiar jest zachęcający, ponieważ fajnie sprawdzi się do torebki. Spróbuję teraz wymieszać te dwa kolory i odrobinkę dołożyć. Zobaczyć, co to zmienia. Dodaję to lekkiej satynki, nie wiem, czy to jest widoczne. Zmieszam teraz dwa i nałożę od razu na drugi policzek. Pięknie pachnie, tak budyniowo. No, sami przyznajcie, że odcień tego bronzera jest naprawdę porządny. Jest taki zrównoważony, także spokojnie sprawdzi się wielu karnacjom. Jest też taki w miarę bezpieczny, bo nie robi plam. Ok, bronzer myślę, że mogę uznać za approved. Teraz przejdziemy do różu Face and Eye Illuminating Blush, który kolorem przypomina mi trochę Nars Orgasm. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał na policzkach, bo to jest taka brzoskwinka ze złotymi drobinami. Tutaj jest zdecydowanie więcej tego złota niż różowej bazy, więc ten róż prezentuje się bardziej jak taki cieplejszy, ciemniejszy rozświetlacz. No, spodziewałam się czegoś innego, to nie jest efekt, jaki daje Nars. Nars jest bardziej różowy, mniej rozświetlający. Tyle jeśli chodzi o róż, ja nie będę go tutaj pakować więcej, no bo ten efekt rozświetlenia będzie jeszcze bardziej intensywny, a tego bym nie chciała, szczególnie tutaj, wiecie, w bardziej centralnej części twarzy, gdzie to rozświetlenie nie jest pożądane. Zauważyłam, że kupiłam też Mix and Fix Perfecting Powder. I może tym w sumie mogłam utrwalić makijaż, bo to jest rozświetlający puder wykończeniowy, ale myślę, że użyję go w takiej formie, że nałożę odrobinę pod konturowaniem. I tak jak widzicie, nałożyłam ten puder w strefie T oraz pod konturowaniem i zostawię go tak na chwilę, bo nałożyłam go trochę zbyt dużo, żeby sobie tam chwilkę poleżał, a później zmiotę nadmiar. I jeśli chodzi o rozświetlacz, to mam do przetestowania Face and Body Highlighter, sypki rozświetlacz do twarzy i ciała. Jest to produkt uniwersalny, też chyba dostępny w jednym kolorze, bo ja nie widzę żadnego numerka. Użyję takiego zgrabnego, puchatego pędzelka. To jest dokładnie ten pędzelek, którego używałam do pudrowania przestrzeni pod okiem. No i cóż, nakładamy ten... Uuu, rozświetlacz! To jest rozświetlacz, moi drodzy, wow! To wygląda, słuchajcie, jak pigment. Jest dosyć porządnie zmielony, także to go broni. Fajnie się przykleja do twarzy, daje taką taflę, tak jak widzicie, i to jest tafla metaliczna. To jest rozświetlacz metaliczny. Uuu, zobaczcie, co można z nim zrobić. Po prostu mamy metaliczną zbroję na policzku. Ja oczywiście teraz specjalnie nakładam go więcej, bo chcę zobaczyć, jak się będzie rozcierał i czy będzie znikał w trakcie rozcierania.
I tak jak widzicie, fajnie się wtapia. Także jest ok, ale to jest dla koneserów mocnego blasku. Zdecydowanie. Mam przeczucie, że moja twarz jest całkiem nieźle utrwalona po tych pudrach. Mimo że jest tutaj bardzo gorąco, to nie mam poczucia, że twarz mi się poci. Nałożę jeszcze odrobinę tego rozświetlacza na ciało, bo on też w tym celu, mam nadzieję, że się sprawdzi. Chociażby z nazwy jest to rozświetlacz Face and Body, także nie omieszkam nałożyć go również tutaj na obojczyki. Jezu, zobaczcie, jaką to robi taflę. To wygląda, jakby było mokre. Ja wiem, że ja teraz przesadzam, ale za chwilę po prostu wezmę duży pędzel i to wszystko podocieram, żeby nie było żadnych granic. No ale efekt zbroi można uzyskać naprawdę. W międzyczasie zrobiłam makijaż brwi i niestety żałuję, ale niestety nie mam żadnego produktu z Biedronki przeznaczonego do tego celu. Także od razu przejdziemy do makijażu oczu i mam dwa sypkie cienie. Są to Spark Loose Eyeshadow. Jeden z nich jest taki dosyć ciemny, więc chyba na dzisiejsze potrzeby makijażu dziennego pójdzie w odstawkę i użyję czegoś bardziej stonowanego, czyli takiego brzoskwiniowego złota, które prezentuje się w opakowaniu naprawdę przepięknie. Zresztą sami zobaczcie, to jest takie złoto, ale złamane właśnie lekką brzoskwinką. I w pierwszej chwili chciałam go wklepać od razu bezpośrednio w korektor, ale chyba jednak użyję odrobinkę N Y X Glitter Primer po to, żeby wzmocnić ewentualny blask. I żeby też było sprawiedliwie, bo zwykle pod tego typu cienie nakładam N Y X Glitter Primer, chociaż jego akurat nie dostaniecie w Biedronce. I wklepuję cień na powiekę. Uuu. Wyczuwam takie brokatowe drobinki, ale one jeszcze tworzą metaliczny blask, także jest to tutaj fajnie zachowane w równowadze. Od razu zrobię to samo na drugiej powiece i później pozacieram granice jakimś cieniem albo tym bronzerem, którego używałam do konturowania twarzy, żeby już zostać w klimacie Biedronki. Biorę teraz puchaty pędzelek P sześćdziesiąt cztery z Hulu i zacieram tutaj granice tego metalicznego cienia z powieką. Wrócę do tego bronzera Mix and Fix Bronze Powder i użyję matowej części, to będzie mój cień na załamanie. Okej, tak jak widzicie, ten bronzer na powiece też się sprawdza. Nie daje zbyt mocnego efektu, ale można go spokojnie zbudować. Na dolną powiekę nałożę również ten sam bronzer, żeby delikatnie zaznaczyć i podkreślić kontur też na dole. Cieniowanie mogę uznać za skończone i to jest taki szybki, letni makijaż, niezbyt zobowiązujący, podkreślający urodę. Naprawdę mi się podoba i ten pyłek jest super. Nie wygląda jakoś tak tandetnie, fajnie się mieni, dobrze się przykleił do N Y X Glitter Primer, także same plusy, żadnych minusów. I teraz przejdę do maskary, również z tej letniej kolekcji. Jest to Long Stay and Volume Mascara, czyli trwały tusz do rzęs zwiększający objętość. Zbadamy temat w takim razie. To jest pierwsze użycie A z maskarami używanymi pierwszy raz wiecie jak jest. Czasami sklejają rzęsy, są bardzo rzadkie i ta też wydaje się dosyć rzadka, także już widzę, że szału to na moich rzęsach ona nie zrobi niestety. O. Nawet posklejała mi trochę rzęsy za mocno. I czy ta maskara zwiększa objętość, jak to obiecuje producent? No nie. No maskara mi się niestety nie podoba. Będę musiała teraz porozdzielać rzęsy, szczególnie tutaj na górze, na moim prawym oku, ponieważ bardzo, ale to bardzo się posklejały. No niestety, moi drodzy, maskara to jest absolutny dramat, nie polecam jej, wręcz mam wrażenie, że zepsuła mi trochę makijaż, odbiła mi się na górnej powiece, więc przed chwilą to ratowałam, nie chciała się odkleić od powieki, no tutaj naprawdę poświęciłam teraz jakieś dziesięć minut, żeby ratować makijaż oka. Strasznie skleja rzęsy, wcale ich nie pogrubia, wręcz przeciwnie, wyglądają tak, jakby ich było zdecydowanie mniej, jakby były krótsze, rzadsze, brzydsze. Okej, myślę, że teraz czas zatrzeć to złe pierwsze wrażenie, jakie zrobił tusz do rzęs. E, przejdziemy więc do makijażu ust i mam dwa produkty. Jest to Glam Wear Glossy Color. Ja mam go w dwóch kolorach, jest to kolor zero dwa Chocolate with Raspberries oraz zero jeden Apricot Dessert. I tak się zastanawiam, który z tych kolorów będzie mi tutaj dzisiaj bardziej pasował. Może postawię na ten lekko różowy, lubię róż, zobaczymy, czy będzie ok, czy nie ok. O, taki subtelniutki błyszczyczek, zawiera drobinki, zawiera też odrobinkę koloru, ale nie za dużo, także możemy go nakładać w biegu. Okej, moi drodzy, makijaż mogę uznać za skończony i tak jak widzicie, wyszło tak bardzo letnio, młodzieńczo, rozświetlenie, promiennie, delikatnie. No ale niczego innego po tej kolekcji letniej się nie spodziewałam. Dajcie mi znać, jak Wam się podobam w takiej delikatnej wersji. I może teraz podsumujmy sobie to, jak używało mi się tych kosmetyków. Jeśli chodzi o podkład, to póki co na mojej twarzy naprawdę bardzo dobrze się prezentuje. Może ma odrobinkę zbyt żółty jak dla mnie ton, chociaż wydaje mi się, że całkiem nieźle zgrywa się z kolorem mojego ciała w tym momencie, ponieważ mam samoopalacz. Jeśli chodzi o korektor, to pozwólcie, że nie będę go oceniać, dlatego że był po prostu za jasny, ale krycia to on nie miał zbyt dużego, umówmy się. I póki co, tak jak widzicie, wszystko wygląda na dobrze scalone. Pudry tutaj się fajnie zgrały z podkładem. Mam wrażenie, że twarz jest dobrze utrwalona, mimo tego, że w moim studiu jest naprawdę bardzo gorąco. Jest tutaj ponad trzydzieści pięć stopni, ja celuję, że ze czterdzieści pięć, bo jestem cała spocona, uwierzcie mi, ale może daruję Wam te szczegóły. Tak jak widzicie, makijaż twarzy, konturowanie, rozświetlenie, róż jest bardzo delikatne i tutaj z tymi produktami ciężko przesadzić, ponieważ pigmentacja ich nie jest jakoś szalenie mocna, ale to dobrze, bo zwykle latem spieszymy się robiąc makijaż i mamy troszeczkę cięższą rękę, ponieważ chcemy zrobić makijaż w trzy minuty, więc nakładamy bronzera, różu i rozświetlacza więcej niż zwykle od razu na pędzel.
A w tym przypadku nawet jeżeli nałożymy tego produktu zbyt dużo na pędzel, to na twarzy nie powstają plamy, dobrze się wszystko rozciera, wszystko się fajnie połączyło, mam taki efekt tafli na policzkach. Co do rozświetlacza, bardzo mi się podoba, może jest dla mnie odrobinkę zbyt jasny, ale tak jak widzicie fajnie wtopił się w moją karnację i fajnie też wygląda na ciele, chociaż może jest, tak jak widzicie, troszeczkę zbyt jasny i na ciele prezentuje się zbyt intensywnie. Nie jestem do końca przekonana do różu, chyba że poszukujecie czegoś, co będzie jednocześnie różem i rozświetlaczem, a nawet powiedziałabym, że bardziej rozświetlaczem niż różem, ponieważ ma moim zdaniem w sobie zbyt dużo tej złotej drobiny, a za mało tej różowej bazy. No ale mimo wszystko fajnie się to scaliło, mimo że różu w tym momencie na moim policzku nie widzę prawie wcale. Także tyle, jeśli chodzi o makijaż twarzy, generalnie wyszedł zadowalająco i bardzo mi się podoba. Co do makijażu oczu, jeśli chodzi o ten sypki cień, to prezentuje się pięknie. Fajny jest ten pyłek, daje równomierną taflę, można go również dobrze porozcierać. To jest coś na pograniczu perły, a metalicznego efektu. Ma odrobinkę takiej brokatowej drobinki, ale ona nadal jest bardzo drobna, więc dobrze się to prezentuje i jest to efekt, który zdecydowanie nadaje się na co dzień, nawet w upały. Nikt nie spojrzy na nas dziwnie, bo wygląda to naprawdę ładnie, świeżo, promiennie i oko jest fajnie rozświetlone. Podoba mi się również ten bronzer na załamaniu, tak jak widzicie możemy go użyć również w postaci cienia do powiek i w tym przypadku również świetnie sobie radzi. Dramat, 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 jeśli chodzi o tusz do rzęs, no <laughs> ja nie wiem, czy mu dam jeszcze szansę, no ale dramatycznie posklejał mi rzęsy. Wyglądają jak takie kikuty i nawet igła tutaj sobie zbyt mocno z tym nie poradziła, więc to trochę zaburza moje dzisiejsze spojrzenie na końcowy efekt makijażu. Co do błyszczyku, fajnie się prezentuje, może jest troszeczkę zbyt barbiowy, wiecie, o co mi chodzi, taki ten róż jest zbyt neonowo jasny, ale myślę, że się broni ostatecznie. Jestem ciekawa jeszcze tego bardziej brązowego odcienia. Wydaje mi się, że będzie dawał efekt troszeczkę jak ten błyszczyk z Fenty Beauty, pierwszy, który wszedł na rynek. Chociaż nie, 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 chyba jednak nie, bo jest bardziej brązowy. Wydaje mi się, że ma mocniejszy pigment niż ten różowy. Także na pewno go jeszcze przetestuję i dam Wam znać. Co do tego różowego, to efekt ostatecznie mi się podoba. Jestem ciekawa, jak się będzie utrzymywał. Nie lepi się, ale wydaje mi się, że ta konsystencja jest na tyle lekka, że nie będzie się jakoś bardzo długo utrzymywać. I o ile w opakowaniu widoczne są pewne drobinki, o tyle na ustach ja ich nie widzę, przynajmniej z daleka. E, widzę po prostu taką lekko zabarwioną wodę na ustach, jeżeli tak to mogę ująć. E, póki co jest ok, nie jest to błyszczyk moich marzeń i snów, nie zastąpi mi mojego ulubionego z Fenty, ale jest poprawny, tak mi się wydaje, na razie przynajmniej. Mamy godzinę czternastą pięćdziesiąt trzy, także tak prezentuje się efekt bezpośrednio po wykończeniu makijażu. Ja się Wam jeszcze pokażę za jakieś osiem godzin, ale pewnie już nie ze studia, ponieważ wyjeżdżam na weekend, także nagram coś na szybko kamerką do vlogowania i podłożę pod to swój komentarz, także wyczekujcie, za chwilę się spotkamy.
No i cóż, moi drodzy, to już by było wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Dajcie mi znać, czy macie coś z tej kolekcji Bell z Biedronki i co Wam się sprawdza, a co nie do końca. Jestem ciekawa, czy macie po prostu podobne spostrzeżenia co do tych kosmetyków jak ja. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.
Hej kochani, wracam do Was wieczorem, jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia pięć. Powiem Wam szczerze, że ja nie pamiętam, ile czasu minęło. W każdym razie ten makijaż mam już dobrych kilka godzin, dzisiaj było strasznie gorąco, było jakieś trzydzieści cztery stopnie, także to było dosyć spore wyzwanie dla tego makijażu, więc teraz zbliżę Was do siebie, żeby pokazać Wam, jak wygląda makijaż. Jeśli chodzi o to, jak utrzymał się podkład, tak jak widzicie, dosyć mocno się wyświecił tutaj w okolicy skrzydełek nosa i w strefie T. Troszeczkę się powycierał z niedoskonałości, ale generalnie jak na taki podkład z Biedronki, to ja jestem całkiem zadowolona i zaskoczona, bo spodziewałam się, że będzie gorzej. Tak jak widzicie, pomadka, właściwie błyszczyk nie wytrzymał całego dnia. I to, co widzicie na mojej górnej wardze, to jest już pomadka, która też zresztą mi się zjadła. Także błyszczyk był na moich ustach jakieś pół godziny, a później po prostu zniknął i musiałam nałożyć coś innego, także błyszczyk jest totalnie nietrwały. Jeśli chodzi o makijaż oka, to utrzymał się raczej bez zarzutu. Tusz, mimo tego, że na rzęsach wygląda beznadziejnie, to jakoś zupełnie się nie osypał, nie odbił się na górze, także to sprawia, że mam ochotę dać mu jeszcze kilka szans i poczekać, aż trochę zgęstnieje i przeschnie. Jeśli chodzi o konturowanie, rozświetlenie, to jest nadal widoczne. Mam zarzuty co do różu, ponieważ on nie jest widoczny już w ogóle. No ale makijaż dajcie znać, jak Wam się podoba. Moim zdaniem utrzymało się to wszystko całkiem okej. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia, moi drodzy. Pa, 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 pa.